Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jagna Niedzielska, kucharka, uwielbiam to słowo, i edukatorka ekologiczna, to przede wszystkim Jagny misja. Dzisiaj proponuję Państwu lekkie, zielone rzeczy. Jest wiosna, więc jedzmy to, co przynosi teraz natura.
Czyli wegetariańska jagnięcina.
Lekkie, dokładnie tak, lekkie, ale smażone, bo chodzi o to, żeby z tych warzyw wyciągnąć ten cukier, żeby on się skarmelizował i żeby był pyszny. Ale rozpoczynamy historię od szparagów i uważam, że dokonujemy okropnych zbrodni na szparagach i powinniśmy przynajmniej o trzech rzeczach pamiętać. Po pierwsze, właśnie nie gotujemy, bo potem takie szparagi smakują jak kapcie.
Takie flaczki się robią.
Dokładnie. Oczywiście obstawiam, że nikt tych kapci nigdy nie próbował i nie wie, jak to smakuje, natomiast lepiej smażyć, lepiej grillować, lepiej zdecydowanie zapiekać. Druga sprawa jest taka, to jest bardzo ważna rzecz. Zawsze końcówkę kroimy, dzięki temu mała końcówka zostaje, którą możemy wykorzystać do bulionu. Tego, czego nie robimy, moi drodzy, to nie łamiemy w ciemno, bo się okazuje, że połowę szparaga gdzie idzie?
Do śmieci.
Do śmieci.
Do nicości, a to nie smakuje zdecydowanie. No i moi drodzy, bardzo ważne jest przechowywanie, no bo zdrowe przechowywanie stoi na straży niemarnowania żywności.
Mhm.
Przechowujemy oczywiście w szklanym słoiku albo takim naczyniu w lodówce, nawet do 2 tygodni.
A skąd wiemy, że szparag doszedł? Jak już go wrzucimy na patelnię, to kiedy możemy go serwować na talerzyk?
Jak tylko jest al dente, czyli chrupie, ale skórka jest przyrumieniona, to wtedy jest gotowy. No i to, co ja zrobię, to tutaj wyleję, moi drodzy, bardzo prostą rzecz zrobimy. Troszeczkę oliwy. Trochę mi to zajmie, słuchajcie, ktoś mi tutaj utrudnił robotę, ale no niech będzie. Tłuszczyku nigdy dość, moi drodzy. Tłuszczyk to jest smak i o tym zawsze pamiętamy.
A ten tłuszczyk to?
To jest oliwa, ale to równie dobrze mógłby być olej, więc nie ma problemu. To jest ocet winny.
A to?
Mógłby być ocet balsamiczny, niekoniecznie spirytusowy.
Balsamiczny.
Teraz sobie opruszymy to wszystko obficie solą. I teraz też uwaga, to jest chałka, to jest niezła chała, to jest chałka wegańska, czyli zamieniliśmy mleko krowie na napój owsiany, no i zamieniliśmy masło na olej roślinny. I ja intencjonalnie wyrywam cząstki cudownej chałki, wrzucam ją tutaj, a zaraz na tą oliwę powędrują te piękne smażone szparagi i mamy cudowną przystawkę, która w ogrodzie będzie wyglądać i smakować jeszcze lepiej.
A ta chałka jak się opije tej oliwy i tego winnego octu, to ona nie będzie jak kapcie?
Nie będzie jak kapciej, ale to jest też bardzo dobry patent na chałkę, która mogłaby być czerstwa. Po co wyrzucać, jak można namoczyć i zrobić cudowną tak zwaną skarpettę włoską, czyli wylizywanie talerza z tego tłuszczu za pomocą cudownej czerstwej chałki.
Mm. Jagna Niedzielska dzisiaj pokazuje Państwu, jak w kuchni zrobić rzeczy tak, aby niczego nie zmarnować. I już wiemy, co zrobić ze szparagami, żeby wycisnąć z nich to, co najlepsze do samego końca. A teraz
A teraz dowiecie się, jak oszukiwać w kuchni. I bardzo się cieszę.
O.
O, taka jesteś.
Oczywiście, to trzeba... Oczywiście, że tak. Zrobimy, słuchajcie, ziemniaczki z piekarnika, ale takie jakby z ogniska. Co potrzebujemy? Ziemniaczki jakiekolwiek, młode, stare, każde się przydadzą. Co ważne, a jakże i co ważne, ze skórką.
I piekarnik.
Nie obieramy. Mamy tutaj...
Ugotowane wcześniej?
Nie, właśnie nie.
Surowizna.
Surowizna. Bierzemy odrobinę mąki, mamy troszeczkę słodkiej papryki, wędzonej papryki, dorzucimy...
I tu będzie wędzona, będzie imitowała troszkę ten smak.
Będzie, a dodajemy dużo soli, bo podczas pieczenia ta sól wyciągnie nam wilgoć z ziemniaka, co spowoduje, że w środku ten ziemniak będzie kremowy jak z ogniska. Umyte ziemniaki jeszcze wilgotne, paskudzimy sobie tą mąką i tak pieczemy w piekarniku nagrzanym do 180 stopni przez 25 minut. I proszę bardzo, ziemniaczki, które wyglądają jak z ogniska.
Canarian potatoes tak zwane.
A jak? I do tego, i teraz będzie siara jak się oparzę, co? Na żywo w telewizji. One wyglądają w ten sposób. One mają skorupkę, która jest chrupiąca, a w środku są mięciutkie. Natomiast no, słabo by było, jakby to były tylko ziemniaki. Dlatego dorzucimy sobie taki sosik na bazie jogurtu greckiego. Coś, co absolutnie kocham i w ogóle warzywa kochają się, gdy będziemy grillować warzywa, bo przecież grillować można warzywa, tak? Ty na pewno wyrosłeś na tych warzywach, tak?
Na pewno.
I do tego tahini.
Nazywają się schabowy.
To, <laughs> a gdzie rosną? <laughs> Tutaj tahini, trochę soku z cytryny, nawet dużo. I mamy super sos do ziemniaczków. O, i już.
Rzadko kto używa tahini do ziemniaków.
To prawda, dlatego tahini jest dość mocne, intensywne, ciężkie, dlatego musi być rześkość, a rześkość płynie z soku z cytryny.
Mocne, intensywne.
Troszeczkę rozluźniamy tą ciężkość tahini poprzez jogurt grecki albo zwykły jogurt.
Jak na jakieś ziółka do tego?
Ziółka zawsze.
Baziółka?
Ziółka to na przykład bazylia, kolendra, natka, wszystko, co będziemy mieć po prostu w naszej lodówce, bo oczywiście zioła przechowujemy w szklanym słoiku, podobnie jak szparagi na drzwiach lodówki, bo tam jest najcieplej.
Zielone.
Dzisiaj będzie poprawna dieta wegetariańska.
Poprawna, przepyszna dieta wegetariańska. Słuchajcie, mam tutaj półmisek przecudownych wiosennych warzyw.
Przyjrzę im się.
Proszę bardzo, spójrz, czy są zmarszczone należycie, ponieważ...
Marszczy mi się warzywo tutaj.
No i bardzo dobrze, bo to nie są zbotoksowane warzywa.
Dobrze.
Właśnie o tym chciałabym powiedzieć, ponieważ często, gęsto narzekamy na to, że ta skórka z rzodkiewki no nie jest napięta. One mają prawo się starzeć. Mają prawo. A my, dokładnie tak.
Jak my.
A my powinniśmy je zjeść po prostu jak najszybciej, bo jedzenie nie jest po to, żebyśmy je przetrzymywali, tylko żebyśmy korzystali. Natomiast przechowywanie rzodkiewek najlepiej w miseczce z wilgotnym ręcznikiem papierowym przykrytym, otulonym i w ten sposób dokładnie.
I kołderką je.
A ze szpinakiem są takie historie, bo o ile możemy kupić faktycznie o tej porze szpinak po prostu w pęku, a gdy nie dostaniemy takiego, tylko on jest ofoliowany i nawet gdy jest tam napis gotowy do spożycia, to co robimy po przyjściu do domu?
Spożywamy.
Nie.
Myjemy, ponieważ tam mogą być po pierwsze pleśnie, dlatego że to jest środowisko beztlenowe, tam się wszystko zaparza, a poza tym tam mogą być moje ulubione bakterie, czyli bakterie kałowe.
Musimy przebrać w ogóle te liście. O fujcia, nie w kuchni.
Fujka, fujka.
Pychotka.
Dokładnie, dokładnie. Więc myjemy tuż przed spożyciem, moi drodzy. To jest oczywiście umyte. Ja dokładam tutaj szpinak i coś jeszcze. No bo zaczyna się sezon na owoce jagodowe, więc są maliny, ale chciałabym dorzucić jeszcze te maliny tutaj do dressingu, który składa się po prostu klasycznie z musztardy, z miodu, z czosnku, z oliwy, soli i pieprzu, ale do tego dorzucamy sobie malinki i robi się i trochę słodko, i trochę kwaśnie, i przepysznie.
A co to jest to brązowe?
A to brązowe tak, ja specjalnie przykryłam troszeczkę warzywami, moi drodzy, bo faktycznie wygląda tak, jak wygląda.
Niekomercyjnie.
Niekomercyjnie.
Natomiast dieta wegańska czy też wegetariańska jest sycąca i tą bazą sytości w tejże sałatce jest właśnie soczewica, która była gotowana z tymiankiem, z oliwą i solą.